Gościem tego odcinka jest EVGA RTX 3060 Ti. Karta, która z obrazem produkuje zielone kropki. Jest to awaria tak popularna jak pedofilia w kościele. Natomiast o tej awarii mówi się otwarcie. W tym odcinku zobaczycie, na czym ta awaria polega, a także jak to naprawiłem. Zapraszam. Jeśli chodzi o tą kartę, nie będę jej podpinał, wiem o tym, że karta się włącza, natomiast produkuje tak zwane artefakty. Także teraz to wideo przyspieszę, rozkręcę tą kartę i pokażę Wam, gdzie leży awaria w tej karcie. Albo nie. Podepniemy to na początku do stacji testującej i zobaczymy, pokażę Wam dokładnie, która kość pamięci jest tutaj uszkodzona. Zróbmy to, tak jak to przewiduje ustawa. Z nawyku już chciałem po prostu to zrobić, bo jest to z reguły jedna kość, jest to zawsze, czy nie zawsze. W większości przypadków jest to kość o oznaczeniu B1. To zaraz sprawdzimy. I tak jak widzimy tutaj, uszkodzona jest kość B1. Sama kość nie musi być uszkodzona, natomiast mogą być uszkodzone połączenia między kością a laminatem. To teraz co? Ja wyłączę stację, wideo przyspieszę i widzimy się już na samej naprawie tej karty graficznej. Ok, a więc mając naszą kartę przed oczami, na pewno muszę zacząć od usunięcia tych padów, które ktoś tutaj obsadził, natomiast obsadził pady o zbyt niskiej grubości. Będę musiał je wymienić. Tutaj są bodajże jedynki, natomiast ta karta, jak z tego co pamiętam, wymaga padów o grubości 2 mm. Ale do tego jeszcze dojdziemy. I co tutaj mamy? Aha! Dobra, możliwe, iż w tej karcie będziemy musieli wykonać inną naprawę. Wracając do naszej awarii. Uszkodzoną kością pamięci jest dokładnie ta tutaj, kość B1. Przybliżę Wam tylko kamerkę.
Jeśli chodzi o nasze ramy w tej karcie, idzie to następująco: A1, A0, B1, B0, C1 i tak dalej. Jak pokazały nam wyniki naszego testu, uszkodzona jest ta kość tutaj. Kość o oznaczeniu B1. Sama kość, tak jak powiedziałem, niekoniecznie musi być uszkodzona, może być to uszkodzone połączenie między ramami a laminatem. Także teraz to wideo przyspieszę. Ściągnijmy to kość i zobaczmy, gdzie dokładnie jest nasza awaria. Czy rozerwane są ramy, uszkodzone ścieżki na laminacie, czy po prostu pęknięte jest tylko któreś z połączeń. Przerzucę teraz obraz pod mikroskop i pokażę Wam dokładnie, gdzie leży awaria tej karty. A pod mikroskopem zobaczycie to dokładnie. Wyostrzmy tylko obraz. Tak jak widzimy tutaj, wszystkie te ciemne punkty są to po prostu oderwane pady z naszej kości ramów. Ojoj. Co tą kość ramów kwalifikuje jedynie do wymiany. No to ja na chwilkę Wam zniknę. Znajdę drugą kość ramów do tej karty i widzimy się za chwilkę. To już będę ją wlutowywać. Troszkę to zajęło, ale udało mi się znaleźć nową, że nową kość ramów potrzebną do wykonania tej naprawy. Także lutujmy tą kość i zobaczmy, czy błędy ze strony tej karty zniknęły. I także, czy karta będzie mogła wrócić do klienta w pełni sprawna. A na sam jeszcze koniec tej naprawy, już przy testowaniu, opowiem Wam delikatną historię odnośnie 3060 Ti. Coś, co przy tej naprawie nie do końca mi się podoba, ale cóż, jak to się mówi, klient nasz pan. A teraz to wideo po prostu przyspieszę.
Dobra, zmienię teraz kamerę i podepnijmy tą kartę w stację. Zobaczmy, jak wygląda teraz obraz produkowany przez tą kartę. I po raz kolejny oto Twoja chwila prawdy. Pięknie, sterownik od naszej karty został zainstalowany. Teraz, jak zawsze, odpalmy GPU-Z. Zobaczmy, jak wyglądają pobory prądu przez naszą kartę w stanie spoczynku, a także czy system widzi pełne 8 GB RAMów. Czyli 8 GB RAMów zostało wykryte, to wygląda bardzo ładnie. Pobór prądu w stanie spoczynku wygląda też bardzo zdrowo. No i jak zawsze ostatnim krokiem jest to odpalenie benchmarka. Niechaj karta się po prostu testuje. A o dziwo benchmark się uruchomił. A czemu o dziwo? Za chwilkę Wam powiem. Zmienię tylko kamerkę.
A o dziwo z tego powodu, bo ma to pamięci Hynixa. Ale dobra, na sam koniec. Wiem o tym, iż użyłem w tej karcie padów 1,5 i pół milimetra, żeby stworzyć dwa. Coś, czego się normalnie nie robi. Znaczy, ta karta do klienta pójdzie już z padami 2 mm, 2 mm. Z padami, które mają 2 mm grubości. Pady są po prostu w domu, w garażu nie miałem, na potrzeby testu użyłem tego, co mam. To także to zostało odtyknięte. Po drugie, ta karta ma pamięci Hynixa. Są to najgorsze pamięci, jakie wyszły w 3060 Ti. Pamięci, które po prostu mają efekt sklerozy i zapominają o tym, iż należy działać. Słuszną naprawą dla tej karty byłaby to wymiana pamięci Hynixa na Mikrony, tudzież Samsungi. Ale tak jak powiedziałem, rozmowa z klientem. Klientowi nie zależy na tym, żeby to były Mikrony, tudzież Samsungi. Ta karta ma po prostu działać. Także ja tutaj się już nie zastanawiam. Klient o to prosił. Tak to zrobiłem. Przyznaję, jest to przeciwko moim wartościom. Tak jak wszyscy, którzy robimy naprawy, robimy to z paru powodów. Pierwsze jest to satysfakcja klienta, druga jest to nasza duma z naprawy, a po trzecie, jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, chodzi zawsze o pieniądze. Ja w tej chwili, nawet jeżeli chodzi o same koszta naprawy, byłbym w stanie zejść z ceny, natomiast kości pamięci w przeliczeniu na złotówki mówimy średnio około 50 zł za jedną kość, kości jest 8, czyli prosta matematyka, 400 zł są to same koszty materiałów. Klientowi się to nie spodobało, także cóż, jest to wykonana naprawa, karta działa. Ja z mojej strony niby naprawiłem, ale nie mam jakoś tej satysfakcji, wiedząc o tym, że prędzej czy później to są Hyniksy i efekt sklerozy się pojawi. Hyniksy zapomną o tym, iż mają działać. A na sam koniec także moja żona poprosiła mnie, znaczy nie poprosiła, tylko kazała mi, abym przeprosił za wstęp. Chodzi o osoby, które mogły poczuć się urażone na tle religijnym. Także z mojej strony byłoby to tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka i zapraszam Was do kolejnego. Heja!